Nintendo Switch kończy w tym roku siedem lat i dosłownie za chwilę stanie się najpopularniejszą konsolą w historii, bowiem już teraz może się poszczycić sprzedażą na poziomie blisko stu czterdziestu milionów urządzeń oraz imponującą liczbą miliarda dwustu milionów sztuk gier. Do D S-a brakuje już tylko czternastu milionów, do legendarnego PlayStation dwa osiemnastu, a sam Switch nigdzie się nie wybiera i do debiutu jego następcy za mniej więcej rok spokojnie powinien ustanowić rekord. Brzmi imponująco, ale jak to jest w ogóle możliwe i dlaczego to akurat konsola o przestarzałych parametrach ma szansę zapisać się w historii jako ta z najlepszą sprzedażą? Pogadajmy o tym. Moim zdaniem jednym z najważniejszych czynników, które miały wpływ na sukces Switcha, jest porażka Wii U. Niewtajemniczonym wyjaśniam, że Wii U to była ta konsola, która zastąpiła Wii i przez skopany marketing, dziwne pomysły i kontrowersyjną nazwę okazała się gigantyczną porażką. Ale więcej o tym mówiłem w moich innych materiałach. Mimo beznadziejnej sprzedaży w liczbie niespełna czternastu milionów sztuk, Wii U otrzymało masę wysokojakościowych gier, które po pierwsze nie miały za bardzo szansy na to, aby się finansowo zwrócić, a po drugie zdecydowana większość graczy nie miała okazji się z nimi zapoznać. Oczywistym stało się więc, że można je po prostu przeportować na Switcha i tym prostym sposobem zapchać kalendarz wydawniczy między premierami nowych tytułów. Tym sposobem na Switcha przekonwertowano między innymi Super Mario trzy D World, Kapitan Toad Treasure Tracker, New Super Mario Bros. U, Donkey Kong Tropical Freeze, Mario Kart osiem i większość z nich sprzedała się znakomicie. Jednocześnie Wielkie N zadbało, aby nie brakowało także nowych gier i już w dniu premiery mogliśmy odpalić rewelacyjne The Legend of Zelda Breath of the Wild, które sprawdzało się o wiele, wiele lepiej jako tytuł startowy niż Nintendo Land z Wii U, a pod względem jakości biło na głowę Killzone Shadowfall z PlayStation cztery czy Ryse Son of Rome z Xboxa One. W następnych latach także nie można było narzekać, bo obok poprawnych tytułów jak ARMS czy Pokémony przygotowano perełki jak Super Mario Odyssey, Luigi Mansion trzy, The Legend of Zelda Tears of the Kingdom, Animal Crossing New Horizon czy Super Mario Wonder, a to tylko mały wycinek z portfolia firmy, bo nie wspomniałem chociażby o sequelach Super Mario Maker, Splatoon czy Pikminów, a było i wciąż jest tego o wiele, wiele, wiele więcej. No właśnie, różnorodność to także coś, co było dość istotne w odbiorze Switcha przez graczy, którzy na co dzień nie są jakimiś szczególnymi fanami czerwonych. Nagle okazało się, że Nintendo to nie tylko Pokémony, których jakość jest tak wysoka, że można by ją opisać tym klasykiem.
Mam dobrą i złą wiadomość.
A wiarę skopata.
Nie działa.
Hmm,
Buono. Zbudowaliśmy go.
Ale także przenoszenie gier do prawdziwości, czyli Nintendo Labo, Mario Kart Circuit, fitness w postaci mojego ukochanego Ring Fita, sterowanie ruchowe, które porzuciła konkurencja, czego świetnym przykładem jest Nintendo Switch Sport, czy gry znane po prostu z innych konsol. I tu warto się na chwilę zatrzymać, bo wsparcie firm trzecich to coś, co potrafi przyciągnąć osoby, które się jeszcze wahają. Jasne, Mario to klasa sama w sobie, ale spora grupa graczy chciałaby pograć na przykład z kolegami w FIFA, co w przypadku takiego Wii U było w sumie niemożliwe, bo tamta konsola dostała tylko jedną odsłonę serii. Ogólnie olewanie Wii U przez studia inne niż te należące do Japończyków wbiło kolejny gwóźdź do trumny tamtej konsoli. Tymczasem na Switcha trafiły chociażby Saints Row trzy, kilka części Assassin's Creed, Dying Light, Wiedźmin trzy, Skyrim, Doom, Diablo, Minecraft.
Żubr. Bóbr.
Oczywiście, były to w większości kilkuletnie już produkcje albo edycje robione po taniości, jak w przypadku Farming Simulatorów, które są po prostu portami z komórek, czy jak w przypadku FIFA, której aktualizowana o nowe składy i interfejs jedna część sprzedawana była co roku pod następnym numerkiem, ale mimo wszystko pozwalały one trochę odetchnąć od Mario czy Yoshiego. Zamykając temat gier, warto też wspomnieć, że z czasem w ramach abonamentu Switch Online otrzymaliśmy także dostęp do kilkudziesięciu tytułów z N E S-a, S N E S-a, Nintendo sześćdziesiąt cztery czy Game Boy Advance. Kolejnym krokiem do sukcesu był udany marketing. Nintendo wyciągnęło wnioski z tragicznej kampanii poprzednika i zamiast infantylnych rodzinnych reklam postawili na przedstawienie Switcha jako nowoczesnego, uniwersalnego sprzętu dla każdego. Sprzętu, którego można używać po pracy w domu, można zabrać na spacer, można na nim grać ze znajomymi na kanapie, w samochodzie, ale także na imprezie czy w przerwie podczas uprawiania sportu. Przekaz był jasny. Nieważne kim jesteś, Switch jest dla ciebie. Do tego także na naszym podwórku Nintendo w końcu dostało sensowne reklamy. Mimo że firma z Kyoto nie ma u nas swojego oddziału, to czeski Conquest, który odpowiada za nasz rynek, zadbał o należytą ekspozycję sprzętu. Reklamy można było zobaczyć w telewizji, w internecie, w prasie. Na Switchu można było pograć po zjedzeniu klopsików IKEA, czy na niemal każdym wydarzeniu okołogrowym, nawet jeśli Sony i Microsoft były na nim nieobecne. Wielkie N w końcu zauważyło też, jak istotną rolę w kształtowaniu rynku gier odgrywają youtuberzy i streamerzy, więc ogarnęło się ze swoją polityką blokowania filmów na YouTubie. W czasach Wii U mieli oni bowiem w zwyczaju demonetyzować treści tworzone przez społeczność, co zniechęcało do ich robienia i sprawiało, że gry nie dostawały należytego rozgłosu. Wspomniałem o uniwersalności Switcha i moim zdaniem hybrydowość konsolki także pomogła jej odnieść sukces. W końcu opcja rozpoczęcia gry na telewizorze w domu i dokończenia jej podczas jazdy autobusem bez konieczności dostępu do internetu jest bardzo praktyczna i uprzyjemnia granie, szczególnie gdy na to granie brakuje nam czasu.
O ile na premierę dostępna była tylko jedna wersja Switcha, w dwóch wariantach kolorystycznych, czyli prawilnym, czerwono-niebieskim oraz szarym dla nudnych ludzi, o tyle z czasem pojawiła się także poprawiona wersja konsoli oznaczona jako V dwa, która dłużej trzyma na baterii, a wraz z nią różne edycje specjalne takie jak Pokemonowa czy Diablowa. Następnie do rodziny dołączyły kolejno Switch Lite oraz Switch O L E D. Tym sposobem każdy mógł znaleźć coś dla siebie. Ludzie z mniejszym budżetem lub szukający czegoś na prezent dla dziecka mogli wybrać lekko ograniczonego, ale tańszego Lite'a, a ci najbardziej wymagający O L E D-a, który był droższy niż standardowy, ale za to oferował wysokiej klasy wyświetlacz, na którym chociażby Metroid wyglądał ślicznie. Wszystko, co powiedziałem od początku tego materiału, sprawiło, że Switch odniósł gigantyczny sukces. I to mimo kilku drobnych wad, takich jak moc obliczeniowa ziemniaka, przez co wiele gier wygląda tu mocno przeciętnie, czy wady konstrukcyjne takie jak słynne Joy-Cony, które psują się na potęgę. Warto też zaznaczyć, że Switch do dzisiaj jakoś spektakularnie nie potaniał, a gry Nintendo latami trzymają premierowe ceny, co oczywiście może być plusem, jeśli gustujecie w wydaniach pudełkowych, które po przejściu możecie odsprzedać za dosłownie dwadzieścia złotych mniej. Z perspektywy mieszkańców kraju kwitnącej cebuli, brak języka polskiego zarówno w menu, jak i w grach Nintendo także może być przeszkodą, szczególnie jeśli ma być to konsola dla kilkuletniego dziecka czy osoby po pięćdziesiątce. Mi osobiście brakuje także większego wyboru aplikacji V O D, bo poza YouTube'em Switch służyć może w zasadzie wyłącznie do grania. No właśnie, a jaka jest moja relacja ze Switchem? Cóż, specyficzna. Kupiłem go z myślą o graniu w pracy, w oczekiwaniu na klientów, którzy czasami się spóźniają, ale koniec końców nie zabrałem go do samochodu ani razu, a na ostatnim urlopie w plecaku zamiast niego wylądował trzy D S. Z racji, że posiadam masę innych konsol, to Switch jest dla mnie sprzętem trzeciego wyboru i służy mi w zasadzie wyłącznie do ogrywania eksów, natomiast regularnie używam go w zestawie z Ring Fitem. Ogólnie lubię tę konsolę, ale jak mam być szczery, to uważam, że prawdziwą duszę miało Wii U, natomiast Switch to jest taki tablecik z podpiętymi padami. Podsumowując, Switch zdecydowanie nie jest konsolą idealną, ale jego zalety sprawiają, że łatwo przymknąć oko na pewne niedogodności. To plus fakt, że Nintendo wiele nauczyło się po porażce Wii U, sprawia, że ciężko dziwić się temu, jak gigantycznym sukcesem okazała się ta hybrydowa konsola. To wszystko, co przygotowałem dla Was w tym materiale. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, jaka jest Wasza relacja ze Switchem, a jeśli go nie posiadacie, to napiszcie dlaczego. Tymczasem dziękuję za wszystkie łapki w górę oraz subskrypcje, a ja się żegnam i do zobaczenia w kolejnym materiale.